Sekundy, które zmieniły życie.
Przed wypadkiem zajmowałam się marketingiem i z public relations, no i zarządzałam marketingiem na Europę Środkowo-Wschodnią, także no, to była dość taka spora funkcja, dużo obowiązków, 3 asystentów, no i oczywiście zero czasu dla rodziny, na moje hobby, no praca, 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 wiadomo, jak to korporacja warszawska. Miałam 29 lat i myślałam, że mogę wszystko. Świat stał u moich stóp, mogłam się realizować zawodowo, mogłam tańczyć, mogłam uprawiać wszystkie sporty, na które miałam ochotę. I zdarzył się wypadek, który zmienił moje życie o 180 stopni. Z wysportowanej, szczupłej i bardzo silnej fizycznie kobiety, no stałam się, nie mogę powiedzieć wrakiem człowieka, ale no osobą, która wymagała pomocy przez cały czas. No i nie jesteś w stanie tego przewidzieć. Przed tym wypadkiem kupiłam sobie bilet na pociąg i miałam jechać w niedzielę pociągiem. Ale mój kolega stwierdził, że on jedzie we wtorek, no to mnie zabierze. Wypadek mój wydarzył się w 2009 roku. Jechaliśmy trasą Warszawa-Katowice, żeby dostać się do Dąbrowy Górniczej i samochód, który jechał z trasy podporządkowanej i miał skręcić w prawo, tak żeby dostać się na zawrotkę i móc wtedy zjechać sobie w lewo, niestety chciał sobie skrócić drogę i przejechał przez tą trasę, bo chciał skręcić w lewo. Natomiast przez to, że sobie chciał skrócić tą drogę, my byśmy w niego uderzyli. Natomiast mój kierowca zrobił unik, w wyniku czego znaleźliśmy się na przeciwległym pasie i inny samochód jadący z naprzeciwka wjechał akurat w mój bok, w miejsce pasażera. Oczywiście mieliśmy zapięte pasy, natomiast siła uderzenia była taka, że wylądowaliśmy w polu. Kolega w trakcie wypadku miał tylko złamaną rękę, natomiast ja miałam znacznie więcej obrażeń. Wszystko połamane, no i 4 krwiaki w mózgu.
Znaki i sygnały drogowe są po to, żebyśmy ich przestrzegali. One porządkują ruch na drodze, tak więc niedopuszczalne są sytuacje, kiedy nie stosując się do jakiegoś znaku, skracamy sobie drogę. Możemy wtedy spowodować wypadek drogowy, w którym ucierpimy my, ucierpią też inne osoby.
Pamiętajmy jednak, że to nie od kierowcy zależy, czy dany znak jest ważny, czy nieważny. Jeżeli jest, to trzeba go przestrzegać. Zwłaszcza kilka takich znaków, które rzeczywiście muszą być przestrzegane. Zakaz wjazdu, znak stopu, ograniczenia prędkości, znaki wskazujące kierunek jazdy. Zdarzają się sytuacje, że ktoś na przykład zignoruje taki znak i wjedzie pod prąd w uliczkę jednokierunkową, albo nawet w skrajnych przypadkach słyszeliśmy o tym, że wjeżdża na niewłaściwy pas autostrady, jedzie pod prąd. To się może zdarzyć i to się, mam wrażenie, zdarza wtedy, kiedy jeździmy albo na pamięć, albo zbyt ufamy nawigacji.
W 2018 roku z powodu niestosowania się do sygnalizacji świetlnej i nieprzestrzegania innych znaków i sygnałów drogowych doszło do 558 wypadków drogowych. W ich wyniku życie straciło 29 osób, a obrażenia ciała odniosło 754 osoby.
Sprawca wypadku uciekł, nie udzielił pomocy, wyszedł z samochodu, zobaczył, co się stało i odjechał.
W innym samochodzie znaleźli się ludzie, gdzie był z nimi lekarz i spisali też rejestrację tego sprawcy, który uciekł z tego miejsca zdarzenia.
Na 5 lat odebrane prawo jazdy i 3 lata w zawieszeniu na 6 lat. To był wyrok dla sprawcy wypadku.
Lekarz mnie uratował, wezwał helikopter. Natomiast miałam pękniętą tętnicę biodrową, dlatego też lekarz pomógł mi natychmiast tam, nie wykrwawiłam się w pełni. Po wypadku dość długo byłam nieprzytomna. Poza tym miałam uraz głowy, miałam zanik pamięci, tak zwana afazja. Nie pamiętałam nikogo, niczego. Rozmawiałam w językach obcych z lekarzami. Często jak mnie o coś pytali, żeby mieć ze mną kontakt jakiś logiczny, to potrafiłam odpowiadać po niemiecku. Miałam połamaną miednicę, no i łokieć. Rękę miałam tak połamaną, że w jednym ze szpitali warszawskich stwierdzono, że trzeba mi uciąć tą rękę. Natomiast miednica była tak połamana, że tylko jeden lekarz w Polsce mógł mi operować tą miednicę, ponieważ było to tak złe, straszne złamanie.
Pani Sylwia Górska trafiła do nas do leczenia po ciężkim urazie wielonarządowym i wielomiejscowym. Między innymi ciężki uraz głowy, klatki piersiowej, kręgosłupa szyjnego, były złamania kości ramiennej, przedramienia, dwa uda. Ale do nas trafiła z powodu zastarzałego złamania miednicy.
Ta operacja trwała 17 godzin i brało w niej udział 8 lekarzy. Musiałam niestety być podpięta pod specjalną maszynę, która monitorowała przebieg nerwów, ponieważ cięcie miednicy musiało być w takich miejscach, które są dość takie niebezpieczne, jeżeli chodzi o nerwy.
Widocznie tam na górze ktoś nad nią czuwa i nad nami.
Jest to ciężka operacja, bo musimy pierw przeciąć miednicę w kilku miejscach, tam gdzie były złamania. Odtworzyć praktycznie złamanie, nastawić i zespolić. No jest to duże ryzyko, już nie pomijam krwawienie, ale duże ryzyko uszkodzenia struktur nerwowych.
Po wypadku mam bardzo dużo blizn, dokładnie 68. Na nogach, brzuchu, ręce, miednicy. No ale potem już zaczęłam trochę akceptować to swoje ciało. Stwierdziłam, że taką mam historię. No. To jest jakby najlepsze odzwierciedlenie mojego tego doświadczenia życiowego. Trudno nie mieć blizn, jak się tam miało 15 zabiegów operacyjnych. Natomiast czas w szpitalach jest dość długi, bo ja oczywiście byłam z przerwami, bo jechałam na 2-3 tygodnie, potem była przerwa i znowu po jakimś czasie wracałam. No w sumie licząc, to będzie 5 lat. Chciałam do Dąbrowy Górniczej, bo rodzina chciała, żebym była bliżej nich, bo mi mogą w każdej chwili pomóc. Ja często niestety jestem zmęczona i mam na pewno ograniczenia, jeżeli chodzi o ruch.
No muszę niestety ćwiczyć i to siłownia na pierwszym planie. Oczywiście basen, który dla osoby po moich obrażeniach no jest najbardziej wskazany, bo nie jest tak prosto namówić człowieka do ćwiczeń, jak cię wszystko boli. I masz rany wszędzie, i masz szycia, i masz pręty, śrubki i różne żelazne dziadostwo w ciele. No nie jest prosto namówić człowieka, żeby ćwiczył. Musi mieć tylko odpowiednią motywację albo motywatora. I mój ojciec taki był. Mój tata to jest w ogóle bohater, ponieważ dzięki niemu jestem w takiej formie, jakiej jestem, że nie widać po mnie, że miałam tak ciężki wypadek. Wszyscy się dziwią. Po pierwsze, że mam poczucie humoru, takie jakby mi się nic nie stało. No i ruszam się tak, jakbym nigdy nie jeździła na wózku inwalidzkim, a jeździłam. I mój ojciec pomógł mi we wszystkim. Codziennie kazał mi ćwiczyć. A że mieszkaliśmy nad jeziorem, gdzie były bardzo fajne miejsca do spacerów, to codziennie rano miałam telefon, czy ja już ćwiczę. Oczywiście bolało mnie wszystko tak przez 3 lata, że nie byłam w stanie się ruszać i dzień zaczynałam od stęków i jęków. No ale tata zawsze stał w pogotowiu, nie pozwolił mi nigdy narzekać. Natomiast niejednokrotnie jak przyjechałam na kolejny zabieg operacyjny, lekarze mnie badali, no to mówili, że jestem w świetnej formie. I co ja takiego robię? No to ja się śmiałam przez łzy, mówiłam, że ojciec mi dom każe sprzątać.
Oczko w głowie męża, który strasznie przeżył. Nie jadł, nie pił, palił tylko papierosy.
Któregoś pięknego razu umówiliśmy się, że przestanie, że rzuci palenie, bo no to go wykończy. No ale niestety nie zdążył, bo zachorował na raka. No i miał guza wielkości kubka, nie, w prawym płucu. Więc to była kolejna tragedia. I miałam oczywiście wyrzuty sumienia, że przeze mnie mi ojciec umiera, że wykończyłam tatę. Bardzo mądrym był człowiekiem. Ani razu nie pozwolił mi się załamać, ani razu. Zawsze powtarzał, żebym się cieszyła, że chociaż działa mi głowa. No, bardzo szybko się męczę. Kiedyś potrafiłam mieszkanie posprzątać w pół dnia, 5 godzin było wszystko posprzątane. No a teraz trochę dłużej mi to zajmuje. Oczywiście zależy, jak chcę posprzątać i co chcę posprzątać. No mycie okien, okej. No ale wieszanie firanek, no to już jest wyzwanie graniczące z zastanawianiem się, czy dzisiaj, czy może pojutrze. Po wypadku, jak już wróciłam do świata żywych, czyli nie byłam w szpitalu, ani na żadnej rehabilitacji, musiałam w końcu zacząć zarobkować. Byłam zapraszana na wiele rozmów kwalifikacyjnych, bo mam dość dobre CV, nawet mocne CV. Natomiast zazwyczaj padało pytanie, Skąd moja przerwa w życiorysie? Jak mówiłam, że niestety no, tyle trwa czekanie na rehabilitację w naszym kraju, czy na dobrego lekarza, który może ci bardzo dobrze wykonać zabieg operacyjny. I wiadomo, że chciałabym i myślę, że byłabym w stanie to sprostać pewnym oczekiwaniom, bo znam dwa języki obce, mam duże doświadczenie, wiem, jak się robi pewne rzeczy. Natomiast ludzie boją się osób niepełnosprawnych, niestety. Przez ten wypadek czuję się trochę wykluczona społecznie, bo jakby miałam bardzo dużą przerwę w życiorysie, bo najpierw był szpital i długo, długo nic. Jak szłam do kina w końcu, po 4 latach chyba, no to było dla mnie święto, że idę do kina. Przed wypadkiem tańczyłam 6 lat. Zaczęłam od tanga, bo kiedyś będąc na pewnych wakacjach zobaczyłam pewną parę, która tańczy tango i się zakochałam. Tanga już za bardzo nie zatańczę, bo tango wymaga pewnej równowagi w ciele. Ja mam krótszą nogę o 4,5 cm, więc jakby to trochę zaburza tą równowagę.
To było, pamiętam, dla mnie no niesamowicie pocieszające, jak zobaczyłam Sylwię po raz pierwszy od czasu wypadku właśnie w tańcu. Pomimo sporych ograniczeń w ciele, ona to w ogóle pokonuje i sobie z tym radzi. I w ogóle mężczyźni na nią patrzą, proszą ją do tańca i jest super. To jest piękne.
To jest bardzo duża forma rehabilitacji, ponieważ niejednokrotnie jak poszłam gdzieś potańczyć, no to tyle, ile energii straciłam, to na żadnej siłowni. Tutaj w tańcu, no bo to jest też radość, jak spotykasz partnera tanecznego i oddajecie się temu działaniu, no to jest coś cudownego, także no, to jest bardzo duża forma rehabilitacji.
Pamiętajmy o tym, żeby nigdy nie jeździć na pamięć. Organizacja ruchu potrafi się zmieniać z uwagi chociażby na remonty dróg czy jakieś awarie, które wystąpią na drodze.
Nawigacja jest bardzo przydatnym urządzeniem. Pomaga nam się poruszać sprawniej, często też bezpieczniej, ale nawigacja jest tylko urządzeniem i nie zawsze jest niezawodna. Czasami mogą być jakieś nieaktualne mapy w nawigacji samochodowej, czasami mogą być jakieś nagłe zmiany organizacji ruchu wprowadzone przez zarządcę drogi. Pamiętajmy, że w sytuacji, gdy nawigacja mówi jedno, a znak coś innego, zawsze musimy kierować się znakiem, ponieważ ten znak jest bardziej aktualny niż nawigacja. Jazda według nawigacji może właśnie spowodować, że wjedziemy w miejsce, gdzie się nie powinniśmy znaleźć.
Na polskich drogach nagminne jest wjeżdżanie za sygnalizator nadający sygnał żółty. Pamiętajmy o tym, żeby widząc sygnalizatory, dojeżdżając do skrzyżowania, zachowywać szczególną ostrożność w momencie, kiedy widzimy, że zapala się sygnał żółty. Od razu zatrzymujmy swój pojazd, tak żeby nie doszło do zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
Jak się będzie kleić, podsypać mąką trzeba.
Na okrągło, na okrągło. Już wystarczy. Teraz pokrój.
Boję się, że nie ułożę sobie tak życia fajnie, jakbym chciała. No kiedyś miałam w głowie, prawda, taki schemat, że jest dobra praca, rodzina, dwoje dzieci najlepiej, fajny mąż. No i trochę boję się tego, że no nie uda się tego zrealizować, no bo wiadomo, czas płynie.
Ona jest w dobrej kondycji, jak na to, co ona przeszła. Ale tak jak mówię, no staramy się wszyscy, żeby jej pomóc. Smakuje?
Jak zwykle.
Jak zwykle. To bardzo się cieszę, że
No wiadomo, ludzie są różni, po różnych przejściach i czasami muszą od początku pewne rzeczy zaczynać. Także no, trochę się tego obawiam. No ale sądząc po moim tak zwanym szczęściu, jak to niektórzy lekarze twierdzą, no może wszystko się ułoży.
Bądźmy razem bezpieczni. Pamiętaj, że znaki drogowe to element normujący poruszanie się po drogach. Na co dzień, a zwłaszcza w przypadku zmian organizacji ruchu na drodze, kolejno w hierarchii zwracaj uwagę na polecenia i sygnały dawane przez policjanta, sygnały świetlne, znaki pionowe, znaki poziome żółte, znaki poziome białe oraz ogólne przepisy zawarte w kodeksie drogowym. Gdy sygnalizator pokazuje żółte światło, pamiętaj, że oznacza ono zakaz wjazdu na skrzyżowanie. Wjeżdżanie na nim za sygnalizator jest zabronione. Grozi za nie mandat w wysokości 500 zł i 6 punktów karnych. Zawsze zwracaj uwagę na znaki. Każdy wyjątek od ich przestrzegania może spowodować kolizyjność na drodze i być przyczyną tragicznego w skutkach wypadku. Sekundy mogą zmienić nasze życie.